Witaj, Damian Redmer z tej strony, założyciel Rozwojowca. Jako że za dwa dni mamy Wigilię, a na Rozwojowcu słyszymy się dopiero w nowym roku, to nagrałem dla Ciebie to wideo, żeby życzyć Ci jednej rzeczy. Może się trochę zdziwisz, jakiej. Czego konkretnie? To wymaga lekkiego wyjaśnienia. Jak być może wiesz, wczoraj wieczorem otworzyliśmy kurs Switch. Swoją drogą jeszcze dzisiaj, jutro masz na niego świąteczną promocję, więc jeśli interesuje Cię obudzenie w sobie trwałej i wysokiej motywacji, to zapraszam. Link znajdziesz pod wideo. Ale nie o tym chciałem. Jako że przez tworzenie tego kursu jestem właśnie na świeżo po całej długiej rundzie porządkowania tony badań dotyczących motywacji, chciałem się podzielić z Tobą jednym wnioskiem z nich, który dosyć mnie zaskoczył. I jest związany z tym, czego chciałbym Ci najmocniej życzyć na te święta i Nowy Rok. Być może wiesz, że na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat powstało mnóstwo teorii motywacji, starających się na naprawdę rozmaite sposoby tłumaczyć, dlaczego robimy to, co robimy. Początkowe teorie starały się patrzeć na wszystko z biologicznego punktu widzenia. Biologicznie człowiek zalicza się do świata zwierząt, do gatunku naczelnych, więc naturalnie musi być motywowany chęcią utrzymania się przy życiu i rozmnażania, jak każda inna żywa istota. I rzeczywiście robimy wiele rzeczy, które mają na celu sprawienie, abyśmy przeżyli i się rozmnażali. Brawo! To można rozszerzyć o nagrody i kary, bo w końcu poza przeżyciem i rozmnażaniem dążymy do, też do tego, co przyjemne i unikamy tego, co nieprzyjemne. Na tym bazował behawioryzm. Też brawo i to oczywiście się zgadza. Problem tylko zaczął powstawać, gdy zaczęto wdrażać założenia behawioryzmu, czyli kary i nagrody, do motywowania ludzi do na przykład lepszej, bardziej wydajnej pracy. Nagle zaczęło się okazywać, że nagradzanie pewnych czynności może sprawiać, że nasza ochota na ich wykonywanie spada. A kiedy ekonomicy z Londyńskiej Szkoły Ekonomii przeanalizowali pięćdziesiąt jeden korporacyjnych planów polegających na płaceniu za efekty pracy, czyli im lepszy efekt danej pracy, tym większa nagroda, ich wniosek także okazał się szokujący dla świata. Okazało się, że motywowanie większymi pieniędzmi za większe osiągnięcia w wielu sytuacjach może powodować spadek tych osiągnięć. Coś tu kompletnie nie gra. O co chodzi? Stopniowo coraz mocniej zaczęło się okazywać, że pod tą powłoką człowieka, który robi wszystko, żeby zaspokajać swoje potrzeby fizjologiczne, bezpieczeństwa, przynależności do grupy, rozmnażania, wychowywania potomstwa, potrzeby dążenia do przyjemności, unikania bólu i niepewności, okazało się, że jest zupełnie inny człowiek. Człowiek, który szuka spełnienia. Okazuje się, że nasze ciała i umysły są dosłownie zbudowane tak, że gdy zaczniesz się zasilać spełnieniem, wykonywaniem, zachowywaniem się w sposób, który czujesz, że cię spełnia, że jest zgodny z twoim powołaniem, to funkcjonują na zupełnie innym poziomie. Stajesz się szczęśliwszy, zwiększają się twoje zdolności umysłowe, poprawia się twoja odporność, zdrowie, wytrzymałość fizyczna, produktywność. Po prostu twoje ciało i umysł funkcjonują lepiej, a ty czujesz się szczęśliwszy.
Więc gdybym miał życzyć Ci tylko jednej rzeczy na święta i nadchodzący rok, chciałbym życzyć Ci właśnie spełnienia. Celując bardziej w to, a nie w jakieś konkretne sukcesy, osiągnięcia, rezultaty, badania pokazują, że dużo więcej spraw pójdzie po Twojej myśli niż prawdopodobnie podejrzewasz, a sukcesy i tak przyjdą mimochodem. Rozwijaj więc swoją samodyscyplinę, dbaj o trwałą motywację, trzymaj się swoich wartości i wytrwale dużo działaj, żeby odkrywać i rozwijać swoje kolejne predyspozycje, talenty, tak byś uczynił nadchodzący rok rokiem, w którym będziesz mógł szczerze powiedzieć, że czułeś się prawdziwie spełnionym człowiekiem. Tego chciałbym Ci w imieniu swoim i całego zespołu życzyć. Do zobaczenia.